Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Czytanie miesięczne. Robimy dzisiaj czytanie dla żywiołu ziemi, byk, panna i koziorożec i zobaczymy, jakie będą tutaj Wasze energie w tym miesiącu. Zaczynamy od byka. Jakie energie będą towarzyszyły bykowi w miesiącu lutym dwa tysiące dwudziestym drugim? Jaka będzie Wasza energia w tym miesiącu? Co w pracy, w sprawach finansowych, zawodowych dla Was? Co w uczuciach, w rodzinie, w sprawach związkowych? I co jest dla Was ukryte, niewiadome, co może Was zaskoczyć w tym miesiącu. Pierwsza karta, bardzo ładna, karta Słońca, karta mówiąca o tym, że macie pełno w sobie, bardzo dużo w sobie energii, zapału do działania. W tym miesiącu jesteście zadowoleni z Waszych pragnień, z tego, co realizujecie w swoim życiu. Mówi o radości, o bardzo dużej dawce optymizmu. Mówi także o tym, że jesteście świadomi Waszych umiejętności, Waszej wiedzy, panujecie nad tym, co wokół Was się znajduje. Oznacza także pewność siebie, można mówić też o bardzo dużej ilości energii do, do działania i o tym, że wierzycie w swoje siły i w swoje możliwości. Karta oznaczająca sukces, spełnienie i radość na każdym polu w tym miesiącu, czy chodzi o sprawy uczuciowe, czy o sprawy związkowe, zawodowe. No i mamy, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, mamy króla buław. Może to być osoba w waszym otoczeniu, z którą macie do czynienia, osoba na wysokim stanowisku, sprawiedliwa, lubiąca porządek, która pragnie też kontrolować swoje otoczenie, więc może to być ktoś, kto jest szefem w waszej firmie, przedsiębiorca, ktoś ambitny, energiczny, kto będzie miał bardzo pozytywny wpływ na waszą pracę. Dzięki niemu będziecie mogli odnieść sukces. Jeśli jest to karta, która reprezentuje Was w tym układzie, to można powiedzieć, że będziecie przede wszystkim dążyć do tego, aby zrealizować swoje dotychczasowe plany, prowadzące przede wszystkim do zadowolenia i do poprawy swoich finansów. Jest to dobry czas na założenie firmy, ale trzeba obserwować, trzeba wyciągać dobre wnioski, trzeba, nie wolno działać gwałtownie, należy słuchać, czytać, obserwować i na tej podstawie dokonywać właściwych wyborów. Wszystko w tym miesiącu będzie zmierzało w dobrym kierunku, w takim, żeby osiągnąć przede wszystkim sukces. I należy przede wszystkim kierować się też uczciwością, a wtedy będą przychodziły do Was korzyści z tego wynikające, z tych działań, jakie podejmiecie. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, związkowe, tutaj wszystko idzie spokojnie, z wyciszeniem, wszystko znajduje się na właściwym miejscu. Potraficie zapanować nad waszym związkiem, nad rodziną, działacie mądrze, wiecie, w jaki sposób rozmawiać z bliskimi, wiecie, jesteście takim autorytetem również dla osób wam bliskich, nie narzucacie swoich poglądów, jesteście też wrażliwi na potrzeby innych. To jest osoba, która kieruje się dobrymi zasadami, <clears throat> przywiązuje dużą wagę do, do rodziny, więc możemy tutaj mówić o związkach, udanych związkach, w których panuje też więź taka bardzo duchowa, związek, <clears throat> w którym ważna, ważne jest na pierwszym miejscu zasady wszelkie, więź między, międzyludzka i można powiedzieć, że dla niektórych są to, będą to sytuacje, w których być może będziecie spotykać się w gronie rodzinnym, na jakichś uroczystościach większych.
Mogą to być śluby, chrzty, również jakieś spotkania, w których będzie panowała miła atmosfera, w której będzie można wymieniać swoje poglądy. Bardzo spokojny czas spędzony w gronie rodzinnym. I co może być dla Was niespodzianką? Niespodzianką w tym miesiącu jest sukces, rozpoczęcie jakiegoś nowego przedsięwzięcia, które bardzo mocno Was w tym miesiącu pochłonie i które przyniesie Wam osiągnięcie sukcesu. Będzie dużo działania, dużo zmian wprowadzonych w swoim życiu, szansa na to, żeby zapoczątkować coś nowego. Będzie to też impuls do tego, żeby poddać się temu działaniu, które przed Wami się tutaj rysuje, i świadomość też, że działania, które podejmiecie, będą Waszym osobistym sukcesem. A więc nowy kierunek, nowe działania, iskra, która poprowadzi Was w nowych kierunkach, w odpowiednich kierunkach do osiągnięcia sukcesu. Jeśli chodziłoby o sprawy zawodowe, to jak najbardziej pozytywna karta dla spraw finansowych, obiecujące znajomości, które mogą w przyszłości zaprocentować, rozpoczynanie nowych projektów, nowych wyzwań, również pojawienie się nowej pracy dla niektórych. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, to jak najbardziej pojawienie się tutaj środków pieniężnych, spadki, różne prezenty, dobre okazje. Generalnie bardzo pozytywna karta, która symbolizuje zmiany, nowy jakiś etap w życiu i podjęcie ryzyka w tym idącego. Piękne karty na ten miesiąc. Życzę Wam powodzenia. I teraz przechodzimy do kolejnego znaku, do Panny. Jaki będzie ten miesiąc dla znaku Panna? Zobaczmy. Co u Panny na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Jaka będzie Wasza energia w tym miesiącu? Co w sprawach zawodowych, finansowych?
Co w sprawach uczuciowych, związkowych, partnerskich i co będzie dla Was niespodzianką, co może się wydarzyć, o czym jeszcze nie wiecie być może. Wasza energia w tym miesiącu to może być taka chęć troszeczkę odpoczynku, przystopowania, skupienia się na swojej rodzinie, na swoich zasobach. Może to być okres czasu, w którym nie będziecie chcieli szczególnie podejmować jakichś konkretnych działań. Wszystko może się toczyć swoim starym, utartym torem, bez jakichś większych zmian w Waszym życiu. Karta bardzo taka zrównoważona, spokojna. Jest Wam dobrze w tym miejscu, w którym jesteście. Nie pragniecie niczego na siłę robić. Bardziej w tym momencie zdajecie się jakby na to dbanie o siebie, tak? Nie, nie gonicie za jakimiś dobrami materialnymi, żeby zatracić się w nich, tylko staracie się utrzymać stałą pozycję, stabilność finansową, dobrobyt, jakiś status quo, w którym się znajdujecie, tak? Nie dokonujecie w tej chwili żadnych jakichś gwałtownych zmian w waszym życiu. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, możecie się w tym miesiącu rozwijać bardzo kreatywnie, bardzo też artystycznie. Możecie też podchodzić w sposób bardzo taki emocjonalny do swojej pracy. Jest to czas, którym przede wszystkim uczucia dominują w waszym życiu i jakby temu wszystko jest podporządkowane. Ale cechuje Was również praktyczność, więc jak najbardziej w pracy jest to potrzebne. Bardzo miła też harmonijna atmosfera w miejscu pracy, bardzo też pomocni ludzie wokół Was, pracownicy, którzy nastawieni są w stosunku do Was bardzo przychylnie i wspólnie możecie realizować swoje cele. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, związkowe, tu może dojść do jakichś rozstrzygnięć, do, do jakichś ważnych, podjęcia ważnych decyzji. Mogą to być bardzo istotne zmiany, które spowodują jakby nowe spojrzenie na wszystko.
I może dojść do sytuacji, że zamkniecie jakiś rozdział po to, by zacząć coś nowego. To mogą być jakieś sytuacje, sprawy, które przestają być na dzień dzisiejszy aktualne, przestają Was już tak mocno intrygować i postanawiacie już więcej się tym nie zajmować, nie wnikać w nic i przetransformować się, odpuścić sobie pewne rzeczy i rozpocząć na, na nowo. Karta, która mówi, że czas jest na to, żeby z odwagą dokonać tych zmian i odciąć się od czegoś, co, co Wam nie służyło do tej pory. Może to być oczywiście jakaś rutyna w Waszym życiu, jakieś negatywne wcześniejsze nastawienie do jakiejś sprawy i czy może to być również jakaś żałoba w rodzinie, jakiś koniec, porażka również i trzeba będzie się po prostu z tego podnieść, otrząsnąć i pójść już w nowe, odpuścić sobie to, co stare i pójść już w nowym kierunku, nie trzymać się już tego, co po prostu przez dłuższy okres czasu z Wami było. Co może być taką niespodzianką dla Was? Bardzo miłe chwile, miłe spotkania, wokół Was są przyjaźni ludzie, nowy początek, nowe uczucia, dla niektórych poznanie, poznanie nowej miłości. To czas, w którym będzie wokół Was dużo uczuć, dużo przyjemności, kiedy no, as kielichów to, to początek, tak? Radość, to przyjaźń, szczęście, to także bogactwo uczuć i, i emocji i dbanie przede wszystkim o te uczucia, żeby były cały czas najważniejsze w Waszym życiu. Dla niektórych może to być okres zakochania, okres pozytywnych emocji w związku, zauroczenie. Dla niektórych może być to zaproszenie na randkę, jakieś miłosne wyzwa-, wyzwa-, wyznania, mogą to być prezenty, no, różne sytuacje, generalnie nowe możliwości jakby emocjonalne, coś tutaj bardzo pozytywnego w miesiącu lutym będzie wokół Was krążyło.
Coś, co będzie Wam sprawiało generalnie radość i będzie dla Was sporym zaskoczeniem. To może być jak najbardziej nowa praca dla niektórych, to może być także jakaś osoba nowo poznana, którą będziecie chcieli stworzyć związek. Będziecie mieli jakby dalsze plany na, na życie z tą osobą. Może ta karta oznaczać też niespodziankę w postaci ciąży, narodzin. Dla niektórych oczywiście, no bo nie dla wszystkich przecież jest to czytanie. Wskazuje generalnie na powodzenie w uczuciach, na odrodzenie uczuć i zapanowanie zgody. Dziękuję serdecznie Wam za to czytanie i przechodzimy teraz do Koziorożca. Zobaczymy teraz, jak będzie wyglądał miesiąc luty dla znaku Koziorożec. I popatrzmy, co dla Was tutaj energie przygotowały w tym miesiącu. Koziorożec, luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wasza energia w tym miesiącu, co w sprawach zawodowych, w sprawach finansowych, co w sprawach uczuciowych, związkowych, partnerskich i co dla Was będzie niespodzianką w tym miesiącu. Wy tu troszeczkę z taką nostalgią możecie w tym miesiącu podchodzić do wszystkich spraw. Być może jesteście już troszeczkę czymś znudzeni, może taką monotonią w tym, że nic się wokół Was nie dzieje. To jest takie rozmyślanie, brak satysfakcji, jakaś rutyna, tak? Wszystko biegnie starym torem, a wy byście chcieli być może jakiejś zmiany, być może pójścia w nowym kierunku, więc tutaj bardziej taki miesiąc, w którym troszeczkę jesteście pozbawieni entuzjazmu, motywacji, motywacji do działania.
Nie widzicie jakby może możliwości, jakie wokół Was mogą się tutaj pojawiać i bardziej skupiacie się na, na tym obecnym stanie, a nie tęsknicie za czymś, co być może jest utracone już, już dawno i nie macie takiego właśnie powera do tego, żeby pójść w jakimś nowym, innym kierunku. Ale w sprawach zawodowych macie piękną kartę gwiazdy, która mówi o spełnieniu marzeń, więc być może otrzymacie jakieś bardzo dobre informacje w sprawach zawodowych. Może to być podwyżka, może to być awans, mogą to być bardzo dobra oferta pracy dla kogoś, która była waszym marzeniem, o której myśleliście. To duża też nadzieja. W pracy również spokój, zadowolenie, postawienie sobie też jakichś celów życiowych i podążanie za szczęściem. Karta, która mówi o tym, że macie również pomysły na to, w jaki sposób zainwestować swoje pieniądze, praca dająca Wam dobre perspektywy na przyszłość i przede wszystkim spełnienie marzeń związanych z pracą. Bardzo dobra karta. Natomiast w sprawach uczuciowych, związkowych coś tutaj nie idzie po Waszej myśli, coś tutaj się zawala, kończy jakieś sprawy, nad którymi ostatnio żeście myśleli, które realizowaliście, gwałtownie ulegają zniszczeniu, nie macie w zasadzie na nie wpływu, ponieważ to musiało się jakby zawalić, nie miało podstaw do tego, żeby funkcjonować. To mogą być sprawy dotyczące tego, że należy jakby na nowo spojrzeć na pewne sprawy. Być może wasze przesądy dotychczasowe były zbyt skostniałe i przyszedł teraz czas na to, żeby zgłębić pewne sprawy, zrobić sobie taki rachunek sumienia i zmienić światopogląd. Przychodzi jakby przebłysk inspiracji. To jest taki wstrząs jakby w waszym życiu, który powoduje, że następuje przełom, coś się kończy po to, by ustąpić miejsca czemuś lepszemu. Karta, która uświadamia, że masz wybór między tym, aby znaleźć w sobie siłę do zmiany, a tym, aby pozostać w takim układzie, w jakim byłeś do tej pory. I tu nie chodzi o tylko o relacje, ale również o sposób myślenia, o zdarzenia, o miejsca, w jakim się znajdujecie. I ta wieża ewidentnie mówi, że coś się zakończyło, co już nie miało prawa istnieć i czas najwyższy pójść w nowym kierunku, bo dla Was drzwi się otwierają i macie jak najbardziej cały świat u swoich stóp. Ta właśnie karta mówi o tym, że najwyższy czas pójść za swoim spełnieniem, za swoimi marzeniami, skończyć z tą nudą, z tym, co tu się przez dłuższy okres czasu nie układało. To może oznaczać również wyjazd, tak, że czas na to, by podjąć ważną decyzję, zmienić jakby horyzont swojego myślenia, wyjść naprzeciw nowym możliwościom i spełnić swoje marzenia. Może to oznaczać też pójście jakby z charyzmą w nowym, w nowy związek, w nowym kierunku, zamknąć jakiś przykry rozdział w waszym życiu i, i pokazać, że jesteście zdolni do tego, żeby rozpocząć coś nowego. A to, co Wam tu karta niespodzianką jakąś jest dla Was, to może to być mężczyzna pewny siebie, odważny, no troszkę taki zapatrzony w siebie, ale bardzo też zdystansowany, osoba, która niechętnie wyraża swoje uczucia, ale to nie znaczy, że nie jest to warta osoba do poznania. Jak najbardziej niektórzy z Was mogą poznać osobę w typie króla mieczy. Może to być osoba poznana w miejscu pracy, może to być również osoba urzędowa. Dla niektórych z Was mogo, może to być czas wprowadzania nowych planów w swoim życiu, wyrażania też swoich poglądów, swojego niezadowolenia. Bardziej powiedziałabym jednak, że karta, która mówi, że sprawiedliwości stanie się zadość i że w tym miesiącu być może będziecie mieli do czynienia z osobą związaną z, z, ze sprawami sądownictwa, z osobami, które w jakiś sposób wpły-, wpłyną na, na wasze dotychczasowe życie. I być może będzie to właśnie osoba, która pokaże Wam jakby drugą stronę uczuć, tak? Czyli że nie tylko liczą się w życiu uczucia, ale też takie pragmatyczne podejście do życia, roz-, zdroworozsądkowe, gdzie trzeba, gdzie trzeba skorzystać ze swoich doświadczeń, umiejętności, gdzie warto wykorzystać swój urok osobisty, jakąś życiową mądrość. Może to być też Że wbrew tej postawie tej osoby, która jest taka bardzo mm, pragmatyczna, że jakby dostrzeżecie dwa aspekty waszego życia, że można, można też w tej osobie dostrzec, że posiada te cechy człowieka pełnego emocji i uczuć, że, że mimo wszystko ma w sobie takie uczucia. To może być też sytuacja dla wielu z Was, że będziecie musieli rozstrzygać jakieś sprawy ważne, urzędowe, związane z osobą starszą, która jest bliska Waszemu sercu. No, ile ludzi, tyle scenariuszy, więc mogą być tutaj bardzo różne sytuacje. Również pomoc ze strony takich osób, o jakich tutaj mówiłam. I to wszystko, jeśli chodzi o Wasz trygon, i zapraszam na kolejne czytania. Do zobaczenia.